Rawicz. Yo bro, how you doing? Witam serdecznie na kanale A J The Polish American. Zaczynamy dzisiejszy materiał w pociągu. Dlaczego w pociągu? Dlatego, że będziemy za chwilę machać dwa tysiące dwadzieścia jeden pompeczek, tak jak widzicie właśnie w tytule tego materiału. Tradycja, to się robi tradycja, bo rok temu zrobiliśmy dwa tysiące dwadzieścia w czasie dwóch godzin pięćdziesięciu pięciu minut, z tego co pamiętam. Po prostu jest już trzydziesty, trzydziestego grudnia. Jedziemy na Sylwestra, jedziemy się bawić, jedziemy na imprezę i tak naprawdę to jest ostatni moment, kiedy mogę zrobić te pompeczki, bo wiem, że później będzie ciężko, będzie, nie będzie warunków, będzie dużo ludzi, będzie rozkojarzenie, a warto przed melanżem zrobić ostatni trening w postaci dwa tysiące dwadzieścia jeden pompek. Więc zaczynamy w pociągu. Mam nadzieję, że skończę to przy jednym takim podejściu, przy tej jednej podróży. Jeżeli nie, no to przynajmniej na pewno wcisnę to dzisiaj w ten dzień i zrobimy to później, ale wierzę, że zrobię to w tym pociągu za tym jednym tripem.
Też wierzymy, kibicujemy.
Kompletnie inna beczka.
<laughs>
Pytałem w ogóle, ej, pytałem się, gadałem z konduktorem i się zapytałem, żeby nie było przypału. Powiedziałem, że mam misję, że muszę to zrobić, że zrobiłem rok temu i że został mi ostatni dzień. I tak naprawdę jak nie zrobię tego teraz, to później będę miał problem. Więc czy to będzie przypał, czy to będzie niestosowne, jak będę robił pompki? Powiedziała, że w porządku, jeżeli nie będę jakby przeszkadzał ludziom w przemieszczaniu się, więc idziemy na korytarz pewnie, bo tutaj może być mało miejsca. Pringlesy na sukces i browarka na koniec, na odpalenie, żeby sobie to wszystko pogodzić. No na przykład aminokwasy się troszkę rozpyliły. Ja sobie najpierw odpalam cytrulinę z kreatyną. Biorąc tą cytrulinę raz na jakiś czas, mimo wszystko czuję taką większą moc. I może to jest placebo, może to jest w głowie. Dzisiaj nieważne, czy to jest placebo, potrzebuję czegoś, co po prostu mnie przetrzyma. Okej.
Lightweight, baby.
Lightweight, lightweight.
A ty nie jesteś za szeroki na to miejsce?
Yy, tak. No tutaj łokcie się nie zmieszczą chyba. Mała zmiana planów, bo mam taki mikrofonik, żebym nie musiał biegać cały czas do aparatu, żebyście mnie słyszeli, bezprzewodowy. Wireless Go. Mało czasu, zaczynam się stresować, cztery godziny zostały. Form check.
Dlatego zmieniłeś koszulkę. <laughs> Mówisz, i chodzi o perspektywę i żebyś wyglądał na większego.
No, dla... <laughs> Muszę wyglądać na większego, no, założyłem tak to. sto trzydzieści cztery przecinek sześć. Robiąc piętnaście powtórzeń w każdej minucie, na każdą minutę muszę zrobić sto trzydzieści pięć serii, czyli sto trzydzieści pięć minut, dwie godziny piętnaście to by było idealnie, tak wiesz, że fest, ale obstawiam, że między, będą, będą ze dwie przerwy w tym czasie. Nie chcę biegać po kolei, więc dobrze, że ten kijek mam, to akurat sobie troszkę tak dopnę mięśnie. Mam taki plan, nie wiem, czy to wyjdzie, nie wiem, ile jest przystanków, ale można to zrobić po całej Polsce, że wiecie, że będę wysiadał na ka- w każdej miejscowości i będę robił na peronie szybką serię.
Fajnie by kiedyś było, jakby chciałbym, żeby świat do tego doszedł, nie? Do tego momentu, gdzie fitness liczy się na tyle, że, że ludzie mają właśnie warunki, żeby na przykład w takim pociągu sobie potrenować. Teraz się ze mnie ludzie śmiejecie, a za dziesięć lat będziecie sami cieszyć się z owocnego treningu przeprowadzonego w wagonie P K P na siłowni. To jest challenge dla ciebie, P K P Intercity. Ha!
I had, I had a dream
A J for president. I had a dream where I have created the greatest gym in the history of
of P K P.
United Poland. Poland, Poland. Przepraszam, ale może was być słabiej słychać, bo mikrofon jest u mnie na klacie, nie? Coś tam pewnie podbierze, ale jak coś będziecie chciały powiedzieć, to po prostu powiedzcie.
Musimy tak podchodzić i tutaj gadać.
Albo, albo, albo nie, patrz, bo robisz tak, bum. I gadasz.
A, A.
I słychać, każdy, i każda osoba, to jest dobre, nie? Że każdy, ty ta kosteczka przekazujesz i każdy gada.
Mi się bardziej podoba taka rozmowa.
Do cyca. Dojeżdżamy do Poznania, zaczynam od właśnie tego miasta, wyjdę sobie, zacznę od peronu i po kolei każda jedna minuta, stoper będzie leciał, a ja w każdej minucie muszę wcisnąć piętnaście. Jeżeli nie dam rady, no to jakoś będę musiał to zapisać, nie? Ale na razie ze trzysta pięćset dam radę. Wychodzimy, ludzie się pakują, ja walę pierwszą minutę, teraz zaczynam, odpalamy. I dobra, dobijamy pierwszą minutę, pierwsze pompki Poznań Główny. Siadamy. dziesięć serii poszło, czyli e, ile? sto pięćdziesiąt pompek. Kołysze się wagon i to trochę wybija z rytmu. W końcu znalazłem sposób na nagrywanie za, za oknem, bo wie, tutaj jest mikrofon i nie huczy. I w ogóle tak sobie teraz myślę, jeżeli ktoś chce vlogować, a się wstydzi, to załóżcie sobie słuchawki, puśćcie muzykę i gadajcie do kamery, bo ja teraz mam w dupie w ogóle, co się dzieje dookoła. Brudne fest. Co to jest za miejscowość? Gdzie my teraz jesteśmy? Kościan?
piętnaście pompek, pozdrawiam Kościan. trzydzieści razy piętnaście to powinno być czterysta pięćdziesiąt. No, o Jezu, mam dopiero czterysta pięćdziesiąt.
Coś nagry...
Słucham?
Kręcicie, nagrywacie jakiegoś vloga, coś?
Ja tylko pompki, ja robię, zrobię piętnaście pompek już mam.
Tak, tylko jak robię
Szacun dla pana.
Już robię. Bo, bo ja robię w każdej minucie piętnaście.
Dobra. Dobra. To wie pan, o co chodzi?
Wiem.
No, wie pan, o co chodzi, nie?
Dobra. Już wstaję.
Chodzi o tą maskę jeszcze.
Ja wiem, ja wiem. Bilety, nie?
O, proszę. Ile tego będzie łącznie?
trzy.
Nie, nie, tych pompek.
A, dwa tysiące dwadzieścia jeden.
No to z okazji nowego roku, nie? Może się pan dołączyć.
Taki do, no, no, na pewno.
Na, na piętnaście?
Ale jest moc.
<laughs> Dobra. Prawie namówiłem. I to jest kultura, nie? Ja już się tak rozgadałem, że wybiłem się. Jak on hamuje, to jest Leszno. Minuta przerwy. Leszno zaliczone. Co jest?
A J, nie? The Polish American, no siemanko.
Tak, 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 siemano. Cześć. No sorry, mam w ogóle uwalone ręce teraz, nie?
Cześć. O, spoko, spoko. Spoko.
Nie, robię dwa tysiące dwadzieścia jeden, no, robię, nie?
O, pompek.
No, możesz do, dorzucić, chcesz?
Myślałem, że wystarczy. Na pewno spoko, mogę, ale...
piętnaście. I lecimy. Raz, cztery, pięć, sześć. To ja robię bardzo szybkie.
No właśnie widzę to, kurde. Spoko, spoko, nice.
Nie, bo, bo ja, bo ja w każdą minutę muszę zrobić piętnaście powtórzeń i z każdą kolejną minutą robię kolejne, żeby, żeby mieć tempo, żeby to zrobić szybko, nie?
Aha. No. No, no, wiadomo, no.
Jak będziesz chciał więcej robić, to, to, to pompuj, dokładaj.
Spoko, dobra.
To mały biceps. Pierwsza godzina minęła, więc wchodzą aminokwasy. Rawicz. Bo ominąłem, muszę dalej cisnąć. Ciężko utrzymać to tempo. No, przyciśnij. Mocniej. Dobra. To jest już takie... Już chujowo jest. Mam wrażenie, że taki kryzys trochę mija, bo już to tak boli, że przestaje boleć. W końcu się receptory bólu wyłączają, więc później tylko będzie, jutro będzie dramat. Ach, oborniki śląskie tu już nie wychodzę, bo nie zdążyłem. Robi się grubo. Chyba na sto minut zrobię przerwę. A jest dziewięć, o, jest osiemdziesiąt pięć minut.
No, bo to dwieście pięćdziesiąt tysięcy już jest tak w zasięgu ręki, fajna liczba, pełna, okrągła. Skomentujcie klasycznie jak rok temu, ile pompek maksymalnie robicie, może jakiś progres od zeszłego roku. O Jezu. I teraz wpadają pompeczki za Wrocław Mikołajów. Pozdrawiam wszystkich, kto stąd, z tej miejscowości jest. E, takie uczucia rzadko miewam. W sumie mogłem coś takiego mieć na Murphie, że w każdej sekundzie ćwiczenia, treningu chcę przerwać, tylko że Murph, Murph trwał pięćdziesiąt minut, a ja teraz lecę godzinę pięćdziesiąt. Tlenowo jest lepiej, ale w głowie mam takie ciśnienie, że w ogóle zaraz jakbym miał eksplodować. Jest gorzej niż przy Murphie, nie? Dosyć dużo czasu na dworze, bo to trochę tu postoimy. Na, na pełną minutę, nie? No i dobra. Jeszcze dwie, kurwa. Czekaj. Dobra.
Lecicie tam gdzieś, nie?
Tak, tak. No. Jeszcze piętnaście minut. Osi wychodzi, zrobi ze mną parę. Ja już robię na szybko, ty rób prawidłowo, bo mi czas ucieka. Pa. Ale dobrze. A opatrz kozacko. Trochę niżej jeszcze, nie? Ale... Ale zrobię... No co, piętnaście to zajebiście. Pociąg nam ucieka. Ale zatrzymać! Bez kitu myślałem, że pociąg ucieka, nie? A przepinają tylko wagon. Kolejna seria. A tutaj Wrocław Główny. Padła, padła bateria. W kamerze akurat padła bateria, jak wyszliśmy.
O, pociąg wraca.
Trwało jeszcze chyba pięć albo cztery serie. Teraz się tak nahypowałem, że to zrobię, nie? Dobra. dwadzieścia pięć. Dwie godziny piętnaście minut to jest dwa tysiące dwadzieścia pięć pompek.
trzynaście, piętnaście. Okej, piętnaście. Skończyliśmy. I teraz kolejna minuta. W piętnastej minucie trzeciej godziny wychodzi jedenaście pompek. Mamy dwa tysiące dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia, a, dwadzieścia jeden.
<laughs> Ja już czuję.
dwadzieścia jeden, stop czas. Mam nadzieję, że dobrze to policzyłem. Dwie, stoper cały czas leciał. dwie godziny piętnaście minut pięć sekund sześćdziesiąt trzy. dwa tysiące dwadzieścia jeden pompek z okazji kolejnego roku. W zeszłym roku dwie godziny pięćdziesiąt pięć minut. Przez godzinę piętnaście minut chyba miałem życiowy kryzys. Także naprawdę z każdą serią, z każdą minutą mówiłem, że już, że już zrobię sobie przerwę, ale nie zrobiłem. Możemy iść na melanż. Odpalam zaraz browarka świątecznego, w-, w-, sylwestrowego. I co dzisiaj jest? Dzisiaj akurat jest trzydziestego grudnia. No kurde, no nie wiem, chwilę. Dobra, wchodzimy. Wchodzimy. Dziękuję Wrocław, dziękuję, dziękuję. Wchodzimy. Ciemno się akurat zrobiło. Łup, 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 łup. I za chwilę będzie tylko przebitka z takiej imprezy zrobimy. Ła, melanż.
Z okazji pompeczek.
Cyk, z, oka- z okazji pompeczek. No i, i teraz lecimy w zasadzie do Jeleniej Góry. Ja się za chwilę ogarnę, jeszcze muszę, no, muszę chyba zjeść coś. Zaraz się ogarnę. Nawet nie wiem, czy kończyć tutaj vloga, czy nie, czy go, czy go, że tak powiem, chwilę po, po, pokontynuować. No może nie zostawię tego na samych pompeczkach, może coś wam jeszcze pokażę zaraz. Chyba nie ma co tutaj za dużo dodawać. Dobre podsumowanie roku. Myślę, że może się to stać tradycją. Dajcie znać, jeżeli spróbowaliście taki challenge, dajcie znać, ile czasu wam to zajęło. Na pewno przy takich wyzwaniach widzę zastosowanie, jakby takie przełożenie, nie? Jak to, to jest powiedzmy fizyczne cierpienie, fizyczny ból, którego doświadczacie i tak na przykład tak jak ja siedziałem przez półtorej godziny, walczyłem z tym i się dosłownie zastanawiałem w każdej sekundzie, czy nie zrobić tej przerwy, bo może się przyda ta przerwa, ale jakby każdy kolejny dokładany taki ciężki klocek powodował, że zbliżałem się do pewnej granicy, którą już jak osiągnąłem, to mówię, no nie mogę się teraz zatrzymać, będę to robił dalej. I ostatecznie naprawdę nie spodziewałem się, że coś takiego mi się uda zrobić, bo rok temu robiłem sporo przerw, a teraz bez przerwy w każdej minucie, tak jak sobie wyznaczyłem te piętnaście pompek na minutę, tak to weszło i jestem z siebie zadowolony. Także przekład, mówię, przełożenie na wszystko. Wszystko, co robicie w swoim życiu, to ma przełożenie na Myślę na każdą dyscyplinę tak naprawdę. To tylko chodzi o to, żeby się nie poddawać, żeby dalej powoli, troszkę wolniej, ale żeby dalej konsekwentnie to dokładać i kiedy zbliżacie się do końca, to będziecie mieli siłę, żeby już to z przytupem zakończyć. Tyle mądrych słów ode mnie. Ja idę teraz spokojnie to piwko wypróżnić, że tak powiem, wypić, wyzerować. Zaczynamy nowy rok. Jakie są moje plany, to myślę, że jeszcze Wam powiem. Oczywiście w tym materiale już sporo się działo, więc nie będę tego robił. Ale widzimy się jak zwykle niedługo. Lecimy dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Obyś był piękniejszy, lepszy i weselszy. Peace out, brother. Buziaczki. Dziękuję za uwagę. Dobranoc i na razie. Yo. Go!